Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie do sąsiada zakupić świnie, bo ostatnio sam sąsiad mi mówił, że chce się pozbyć świni. Jeśli ktoś chce kupić, to bardzo chętnie sprzeda. A na wstępie oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po sześćset, sześćset subskrypcji oraz zostawcie pod tym filmem trzydzieści łapek w górę, bo widzę, że pod ostatnim odcinkiem z właśnie remontu sześćdziesiątki naprawdę rozwaliliście system. Dużo łapek, naprawdę cieszy mnie to, dlatego teraz nagrywam właśnie kolejny odcinek dla was. No i bez przedłużenia wsiadamy do naszego Renault, bo tam przecież ja wiedziałem, że mnie poprawialiście w komentarzach, że się ten właśnie mówi się Renault, a nie Renault, więc niech wam będzie, będę mówił Renault. Podpinamy naszą dwukółkę. No i lecimy do sąsiada, bo oczywiście po świnie. Bo jak wiecie, na tej serii nastawiamy się na świnki. Teraz dzisiaj tak w prawo. O kurde. Ten Renault ma trochę, trochę taki skręt właśnie. Taki skręt ma taki inny niż sześćdziesiątka, powiem wam, naprawdę. Tego sąsiada troszkę mamy. Ale dziś, dzisiaj nie będę robił cięcia, no bo akurat mamy blisko, to nie opłaca się, nawet raz, dwa przejedziemy i będzie dobrze. Dobra. Tutaj w lewitkę na szosę. No i ciśniemy po, po te świnki. Nie, w tą przyczepę to tutaj dwie świnie raczej wejdą, jak chyba. Tak wygląda na to, że dwie wejdą. A i napiszcie jeszcze hashtag świnia, a przypnę wam oczywiście serduszko. No tam mamy to sąsiada, tam gdzieś, no właśnie tam jak te domki widzicie, o. Tam gdzieś ten sąsiad mieszka i tam ma świnki właśnie i, i chce się właśnie ich pozbyć, no bo nie wiem. Czy już kończy gospodarstwo, czy co, nie wiem właśnie. Zobaczymy. Tutaj nic nie jedzie, nic nie jedzie, można przejeżdżać. Ptaki, uciekajcie. O, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, to tutaj. Dobra, to ja może tutaj sobie podjadę. Jak widzicie, świnki już tutaj biegają ładnie, pięknie.
To tutaj go zatrzymam. Zgaszę. No takie świnki myślę, że sobie weźmiemy o takie, te zwykłe po prostu, bez, bez tych plamek. Te, te różowe świnki właśnie. No dobra, teraz pójdę do, do sąsiada właśnie. Wszystko zapłacić za świnię i powiedzieć, że już przyjechałem, żebyśmy mogli załadować, więc ja za chwilę sobie cięcie. No i widzimy się za chwilę. A więc dobra, ja już właśnie uzgodniłem wszystko, są zapłacone za świnki. Teraz możemy jechać i je załadować. Wsiadamy do Renault. Tam mówił mi, że tam od tyłu trzeba. On tam nie może do domu wychodzić, bo mówił mi, że jest przeziębiony. Jakaś tam grypa czy coś, teraz wiecie, no. Go wzięło. Więc z domu nie może wychodzić, więc jakoś sobie poradzimy to sami, same, samemu załadować. Dobra, tutaj sobie jedziemy. Świnek trochę ma, jak widzicie. Widać, już chyba chłop na zdrowiu upada właśnie, że już kończy z gospodarstwem. Dobra. Tutaj cofnę. I tam mówił, że właśnie trzeba pod te pod te drzwi. O, dobra, dobra. Dobra. Ja bym sobie to otworzył. To to czym, czym to się właśnie otwierało? Dobra, więc ja teraz będę te świnki ładował, bo to trochę potrwa, więc nie będę wam tego nagrywał, więc widzimy się za chwilkę. A więc tak, widzicie, jak świnki już są załadowane, wszystkie ładnie, pięknie siedzą. O, nawet trzy weszły, jedną tutaj mi się udało tak jakoś wcisnąć, nie chciała wchodzić, ale jakoś teraz siedzi, więc możemy wracać na nasze gospodarstwo i je tam oczywiście wyładować te świnki. To trzeba trochę wolniej jeździć, żeby wiadomo, ich yy, nie, nie, żeby nie uderzyły się na przykład o tą burtę czy coś, żeby ich nie, skrzy-, nie, nie skrzywdzić. Więc dobra.
O, ty, zatrzymaj się. Chłopie, bym cię przejechał. Kurde, widzę, te ludzie to też nie patrzą na tej wsi, tylko idą przez wieś. Dobra. Nic, nic nie jedzie. Można jechać. I powiem wam, że ja to pewnie tak poza odcinkiem właśnie jeszcze, jeszcze sobie tak przywiążę przy, z drugą taką właśnie przyczepę tych świń, żeby mieć tak z sześć świnek na początek. Tak trzy to trochę wiecie. Tak trochę mało jak na nas. Tylko że świnie, wiecie, trochę potrzebują jedzenia. Więc już nie będzie tak łatwo. Tak teraz tylko kurki mamy, tylko kurkom to się tam jęczmienia sypnie. Jęczmienia czy tam pszenicy się im sypnie i one będą jadły. A świnie to wiecie, ziem-, ziemniaki trzeba będzie niedługo sadzić. Jęczmienia tam trochę mam, bo chyba też jedzą jęczmień. Soję jedzą, więc może jakiś tam trzeba będzie soję zasiać. Kukurydzę jedzą przede wszystkim, więc tu jeszcze słoma nie sprasowana, bo ostatnio mówiłem wam właśnie, że deszcze przechodzą, to wszystko mokre, powiem wam. Nie będę na razie pracował, no bo żeby się nam prasa czasem nie zapchała od tego wszystkiego. O kurde, o, ten widzicie, ten Renaultem to nie tak łatwo. On ma taki właśnie skręt. Ta kierownica jest taka trochę inna niż w sześćdziesiątce była. No więc dobra, teraz będę właśnie te silniki wyładowywał, więc nie będę wam nagrywał, więc widzimy się za chwilkę. Jak widzicie, już jesteśmy po krótkiej przerwie, jak widzicie, świnki już ładnie chodzą, już sobie jedzą, czy tam się czyszczą nawet, czy coś. Trzeba będzie im dać oczywiście słomy, ale to w kolejnym odcinku. A więc jeśli wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych zarąbistych odcinków z tej serii. Do, do następnych, do kolejnych odcinków, trzymajcie się, strzałeczka, no i cześć.